Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli studiować Słowo Boże. Moi kochani, chciałbym, abyśmy dzisiaj zajęli się tematem, który myślę, że dotyczy praktycznie każdego człowieka, każdego z nas. Niezależnie od tego, czy jest wierzący, czy niewierzący, w jakim kraju mieszka, jaki kolor skóry ma, jakiej płci jest, czy jakie ma zainteresowania, albo jakie ma korzenie. To dotyczy absolutnie każdego człowieka. Jest to uniwersalne przesłanie dane ludzkości przez Pana Boga. A jest to o tyle aktualne w dzisiejszych czasach, że obecnie przechodzimy przez kryzys. Kryzys ekonomiczny, kryzys też na płaszczyźnie zdrowotnej. Każdy ma też jakieś swoje osobiste kryzysy oczywiście, ale mówimy tutaj też o, znaczy przede wszystkim mówimy tutaj o takim kryzysie globalnym. I pytanie, na które chciałbym, abyśmy dzisiaj sobie odpowiedzieli pokrótce, brzmi, jakiego kryzysu tak naprawdę powinniśmy się obawiać? Myślę, że jest to niezwykle ważne pytanie. Czy jest to kryzys właśnie finansowy? Czy jest to kryzys na przykład rodziny? Czy jest to kryzys wartości? Czy jest to kryzys wiary? Jakiego rodzaju kryzysu powinniśmy się obawiać? Oczywiście Biblia ma wiele do powiedzenia na temat kryzysu, który będzie w czasie końca na punkcie właśnie czy na płaszczyźnie ekonomicznej, finansowej. Nawet w Księdze Objawienia, która jest ostatnią księgą Biblii przepowiadającą przyszłe losy świata. Czytamy właśnie w 13 rozdziale, w wersetach od 15 do 17 taki opis. Pozwólcie, że otworzę i przeczytam. 13 rozdział i tam wersety od 15 do 17. Przypomnę tylko kontekst 13 rozdziału, o czym jest. Pojawiają się tam dwie bestie. Każda z nich dziwnie wygląda, ale ma pewne cechy wspólne, dlatego że każda z nich przypomina smoka. W takim czy innym aspekcie, ale każda z nich nosi jego podobieństwo.
Co pokazuje, że pochodzą bezpośrednio od Niego, o czym też bezpardonowo i bardzo czytelnie informuje 13 rozdział Księgi Objawienia. Pierwsza bestia symbolizuje papiestwo, natomiast druga bestia jest symbolem Stanów Zjednoczonych Ameryki Północnej. Smok oczywiście to jest diabeł i szatan. I 13 rozdział Księgi Objawienia informuje nas o koalicji pomiędzy smokiem a dwiema bestiami, która będzie miała na celu po pierwsze sfalsyfikować Boga i jego charakter, ponieważ mamy tutaj do czynienia z fałszywą trójcą i gdybyśmy przeanalizowali sobie dokładnie cechy smoka, to on podrabia Boga Ojca, bestia z morza podrabia Chrystusa, natomiast bestia z ziemi podrabia Ducha Świętego. Nagrywałem na ten temat wykłady i bardzo chętnie podzielę się nimi z Wami, linkując w opisie pod tym odcinkiem. Więc zachęcam do tego, żeby zapoznać się z tym przesłaniem i przekonać się, co Biblia ma do powiedzenia na ten temat. Ale dodatkowo mamy tutaj jeszcze do czynienia właśnie z obrazem czy posągiem pierwszej bestii, która jest hołubiona i promowana przez drugą bestię, a obrazem bestii, czy też posągiem, jest upadły protestantyzm. Polecam moje wykłady z Apokalipsy. Tam szczegółowo, w detalach wyjaśniałem te kwestie, więc naprawdę serdecznie zachęcam do zapoznania się. I tutaj w wersetach od 15 do 17 na temat właśnie obrazu bestii czytamy takie oto słowa. I dano mu, chodzi o bestię z ziemi, i dano mu, czyli temu zwierzęciu bestii, tchnąć ducha w posąg zwierzęcia pierwszego, aby posąg zwierzęcia przemówił i sprawił, że wszyscy, którzy nie oddali pokłonu posągowi zwierzęcia, zostaną zabici.
On też sprawia, ten obraz, ten posąg, że wszyscy, mali i wielcy, bogaci i ubodzy, wolni i niewolnicy, otrzymują znamię na swojej prawej ręce albo na swoim czole i że nikt nie może kupować ani sprzedawać, jeżeli nie ma znamienia, to jest imienia zwierzęcia lub liczby jego imienia. Więc mamy tutaj do czynienia z narzucaniem woli ludziom, którzy nie chcą się podporządkować autorytetowi człowieka. Więc zarówno Stany Zjednoczone, jak i upadły protestantyzm będą dążyć do tego, żeby zmusić ludzkość, aby uznała autorytet papiestwa. Niezależnie od tego, czy będzie to z przekonania, czy z przymusu. Ważne jest to dla diabła, żeby człowiek robił to, co on każe. Nie musisz w to wierzyć, nie musisz mieć co do tego przekonania, masz po prostu robić to, co ci jest kazane i tyle. A przypominam, że zarówno pierwsza, jak i druga bestia reprezentuje diabła. I jest powiedziane wyraźnie, że będzie wydany dekret śmierci, o tym będziemy mieli osobny odcinek. Będzie wydany dekret śmierci na tych, którzy nie będą chcieli ugiąć swoich kolan przed Baalem, mówiąc językiem starotestamentowym, czyli nie będą chcieli oddać czci fałszywemu Bogu, nie będą chcieli uznać autorytetu człowieka, który występuje w imieniu szatana. I tacy ludzie będą prześladowani i będzie wydany na nich dekret śmierci. Pan Jezus w 16 rozdziale Ewangelii Jana powiedział, że będzie to czas, gdzie ludzie będą mieli przeświadczenie, że służą Panu Bogu i że każdy, kto uśmierci sługę Bożego, będzie mniemał, że pełni w ten sposób służbę Bogu i przyczynia mu chwały, co jest strasznym zwiedzeniem. Bóg wyraźnie powiedział, ja nie mam z tym nic wspólnego, oni będą to czynić, bo nie znają ani Ojca, ani mnie. Ale tutaj czytamy również o represjach ekonomicznych, że tacy ludzie będą mieli problemy z kupowaniem, ze sprzedawaniem, z normalnym życiem. 18 rozdział z kolei Księgi Objawienia informuje nas o takim totalnym krachu finansowym, gdzie bogacze będą rozpaczać, bo ich pieniądze stracą wszelkie znaczenie, ich bogactwa po prostu będą totalnie bez wartości i wszyscy, którzy pokładali swoją ufność w mamonie, w obligacjach, w papierach wartościowych, w złocie i tak dalej, Będą zrozpaczeni, bo ich fundament runie w gruzach. Zresztą Biblia mówi wyraźnie, 1 Koryntian 3,11, że innego fundamentu nikt nie może postawić oprócz tego, który już został ustanowiony, a którym jest Jezus Chrystus. Więc jeżeli ktoś nie buduje na Chrystusie, to musi się rozczarować. Co obrazuje też historia o domu zbudowanym na skale i domu zbudowanym na piasku. Dom na piasku zawsze musi runąć. Natomiast ten, który jest na skale, którą jest Chrystus, przetrwa każdą burzę. To jest piękne, ewangeliczne, chrystocentryczne przesłanie. Ale czy to jest tak naprawdę to, czego powinniśmy się obawiać? Czy to jest to, na czym powinniśmy się skupiać? Czy powinniśmy teraz wszyscy trzymać się za portfele i drżeć odnośnie tego, ile zer będziemy mieli na koncie, tak? I czy przetrwamy od pierwszego do pierwszego, czy jak niektórzy od dziesiątego do dziesiątego? Czy na tym powinniśmy się skupiać? Pan Jezus przestrzegał i również wcześniej w Starym Testamencie Bóg Jahwe przemawiał i przestrzegał o tym, że jest coś ważniejszego niż kryzys ekonomiczny, finansowy czy jakikolwiek inny. W księdze Amosa w 8 rozdziale, pozwólcie, że otworzę Księga Amosa, 8 rozdział, i tam wersety od 11 do 12 czytamy tam takie oto słowa. Oto idą dni, mówi Wszechmocny Pan, że ześlę głód na ziemię. Nie głód chleba ani pragnienie wody, lecz słuchania słów Pana. I wlec się będą od morza do morza i tułać się z północy na wschód, szukając słowa Pana, lecz nie znajdą. Straszliwy opis, przerażający, niepokojący. Ale Pan Bóg tutaj mówi, jakiego kryzysu powinniśmy się obawiać przede wszystkim.
Nadejdzie taki czas, kiedy człowiek nie będzie miał już sposobności zapoznać się ze Słowem Bożym, oddać swojego życia Chrystusowi, a tym samym dostąpić zbawienia i życia wiecznego. I wielu ludzi dzisiaj w pogoni za pieniądzem, za sławą, za blichtrem, za prestiżem, za karierą, za wygodnym życiem, świadomie rezygnuje z Chrystusa, mówiąc, że nie mają na to czasu, że jak będą starzy, to wtedy się tym zainteresują, albo tak naprawdę mają gdzieś to, co się z nimi stanie, bo dla nich liczy się to, co jest tu i teraz i tyle. A co tam później będzie, kogo to obchodzi? Zatrważająca ilość ludzi ma takie podejście dzisiaj. A Pan Bóg tutaj mówi, że nadchodzi poważniejszy kryzys. Kryzys, w którym ludzie będą rozpaczliwie szukać sposobności poznania Słowa Bożego, posłuchania o Chrystusie, nakarmienia się zdrowym duchowym pokarmem, a nie będzie takiej możliwości. Zupełnie tak jak w przypowieści o 10 pannach, gdzie 5 panien było przygotowanych, a 5 nie. Wszystkie zasnęły, więc nie było nikogo, kto by czuwał do samego końca. Wszystkie zasnęły. Ale gdy nadszedł odpowiedni czas i oblubieniec nadchodził, mądre panny oporządziły swoje lampy i weszły na wesele, a głupie poszły szukać kogoś, kto sprzeda im oliwę. I kiedy potem wróciły już, mając kupioną oliwę, było za późno. A pan młody powiedział im wprost: nie znam was. W Biblii to określenie znać, nie znać, poznać ma wiele różnych znaczeń, ale najczęściej odnosi się do relacji. Więc Pan Bóg tutaj mówi nie, że nie wie, kim oni są, czy one, tak, w tym przypadku, bo to panny były, ale mówi o tym, że nie ma między nimi więzi.
I one rozpaczliwie chciały wejść na to wesele. Mówią: Panie, wpuść nas. A on mówi: przykro mi. Sorry, smutno, ale nie ma takiej opcji. I tutaj Biblia mówi, na czym tak naprawdę powinniśmy się skupić. Dlatego w Księdze Izajasza w 55 rozdziale, w wersetach 6 i 7 czytamy tekst, który doskonale uzupełnia się z tym, co było napisane w Księdze Amosa. 55 rozdział, 6 i 7 werset. I tam czytamy tak. Szukajcie Pana, dopóki można Go znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niech bezbożny porzuci swoją drogę, a przestępca swoje zamysły i niech się nawróci do Pana, aby się nad nim zlitował. Do naszego Boga, gdyż jest hojny w odpuszczaniu. Niesamowite słowa. Więc z jednej strony Pan Bóg mówi: szukajcie mnie, dopóki jeszcze można. W Księdze Jeremiasza w 29 rozdziale mówi, jak go szukać. On mówi: objawię się wam, gdy będziecie mnie szukać całym swoim sercem. Więc nie można Boga szukać połowicznie. Nie można do tego podchodzić lekceważąco. Nie można też polegać na swojej wiedzy czy przynależności do jakiegoś kościoła. Zbawia nas wyłącznie Chrystus i relacja z Nim. Biblia nie mówi, kto ma styczność z danym kościołem, będzie zbawiony, albo kto doskonale zna Biblię i potrafi cytować z pamięci każdy fragment, będzie zbawiony, tak? Czy cokolwiek innego jest powiedziane, kto ma Syna, ma życie wieczne. Kto wierzy w Niego, zbawiony będzie. Nie ma innej drogi. I dlatego teraz, póki jeszcze trwa czas łaski, póki mamy sposobność, żeby poznać Boga, żeby otworzyć dla Niego serce, żeby się nawrócić, zróbmy to. Bóg apeluje dziś, jeśli usłyszysz mój głos, nie zatwardzaj swojego serca. Dlaczego? Bo nadejdzie taki czas, kiedy być może będziesz chciał poznać Boga. A wielu będzie chciało wtedy, kiedy już będzie za późno, ze strachu przed konsekwencjami.
to wtedy już nie będzie takiej opcji. Drzwi łaski będą zamknięte. Teraz jeszcze arcykapłan wstawia się za nami w niebiańskiej świątyni. Teraz, gdy zgrzeszymy, możemy przyjść przez niego przed tron Boży, przedłożyć mu swoje prośby i zyskać usprawiedliwienie, akceptację i oczyszczenie. Ale w pewnym momencie dostęp do niebiańskiej świątyni zostanie ukrócony, zostanie zamknięty. Arcykapłan rzuci kadzielnicę, rozpoczną się grzmoty, błyskawice i wtedy nadejdzie sąd, wtedy spadną plagi. A w krótki czas później Chrystus zrzuci swoje szaty arcykapłańskie i przybierze szaty królewskie, gdzie przyjdzie jako król królów i pan panów, aby oddać każdemu według jego uczynku. Dlatego teraz, póki jest sposobność, szukaj Pana, dopóki jest blisko, dopóki pozwala się znaleźć. I tutaj jest dalej wezwanie, niech bezbożny porzuci swoją drogę, niech się nawróci do Pana. Dlaczego? Bo jest hojny w odpuszczaniu. Moi drodzy, to jest chyba najważniejsza cecha Pana Boga, że jest hojny w odpuszczaniu. Tak naprawdę poza grzechem przeciwko Duchowi Świętemu, który polega na całkowitym zatwardzeniu serca i znieczuleniu się na głos Boży. Nie ma takiego grzechu, którego Bóg nie mógłby nam wybaczyć. Ewangelia Jana, pierwszy list Jana, pierwszy rozdział, werset 7, mówi nam o tym, że krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas z wszelkiego grzechu. Jest mnóstwo fragmentów, które mówią o Bożym przebaczeniu, o tym, że gdy On wybacza, to wrzuca to w głębiny morskie. Spróbujcie coś wrzucić do morza. Czy będziecie w stanie to znaleźć? Nie ma takiej opcji. Dlatego gdy Pan Bóg wybacza, wybacza definitywnie. Nie ma czegoś takiego, że Pan Bóg wszystkim może wybaczyć, ale mnie nie. On jest w stanie wybaczyć każdemu, kto tego pragnie, kto uwierzy w Jego przebaczenie, kto przyjmie Jego miłość, kto postanowi Mu zaufać.
Więc moi drodzy, żaden kryzys, choćby najpoważniejszy, nie jest straszny tym, którzy swoje zaufanie pokładają w Chrystusie. Bo to On właśnie obiecał, że jeżeli sprawy Królestwa Bożego będą stać u nas na pierwszym miejscu, to wszystko inne, co jest nam do życia potrzebne, zostanie nam dodane. W Księdze Izajasza jest piękna obietnica, która mówi, że tam prorok mówi o tym, że przeżył wiele lat i obserwował różne rzeczy, ale nigdy nie widział sprawiedliwego, któremu by coś brakowało, ani jego dzieci żebrzących o chleb. Fantastyczny tekst. To nie oznacza, że sprawiedliwy nie będzie miał doświadczeń. To nie oznacza, że będzie opływał w luksusy, nie. Ale oznacza, że Pan Bóg dba o potrzeby swoich wiernych. I ja tego doświadczyłem wielokrotnie w swoim życiu. Mógłbym tutaj opowiadać multum doświadczeń, ale na teraz chcę wyłącznie jednym zdaniem złożyć świadectwo, że tak właśnie jest. Bóg dba o swoje dzieci, dba o swoich wiernych naśladowców. I to jest coś fantastycznego. On powiedział, że chleba i wody jego ludowi nie zabraknie. Chleb i woda to są podstawowe potrzeby, tak? Więc możemy nie opływać w jakieś luksusy, tak jak mówiłem. Ale Bóg zadba o to, żebyśmy mieli co jeść, w co się ubrać, gdzie mieszkać. Dla Niego to nie jest żaden problem. I mamy obietnicę, że On będzie chronił swój lud w czasie końca, że aniołowie będą przychodzić i usługiwać ludowi Bożemu. Tak jak usługiwali Synowi Człowieczemu. Że wojska anielskie będą bronić dostępu do tych, którzy uwierzyli w Chrystusa. To są piękne rzeczy. Bójmy się właśnie bardziej tego, że oddalimy się od Boga i stracimy sposobność powrotu, stracimy sposobność poznania Go. Bo to, co jest tutaj na tym świecie, jest przemijające. Natomiast Bóg i wszystko, co z Nim jest związane, jest wieczne.
Nie wiem jak ty, ale ja bardzo pragnę znaleźć się w Królestwie Bożym. Nie dlatego, że boję się kary, ale dlatego, że bardzo kocham Pana Boga. Pomimo tego, że popełniam błędy, pomimo tego, że wiele razy upadam, pomimo tego, że zdarzyło mi się nie jeden raz zasmucić Go i zranić Jego serce. Ale zawsze w moim sercu było pragnienie, żeby podążać Jego drogą, niezależnie od tego, ile razy upadłem w swoim życiu. I On za każdym razem mnie podnosił, uświęcał i prowadził. Ty również możesz tego doświadczyć. Tylko kwestia jest tylko teraz tego, czy tego pragniesz. Pomódlmy się. Panie Boże ukochany, który mieszkasz w niebie, z całego serca dziękujemy Tobie za to, że dzisiaj mogliśmy przestudiować ten temat. Panie, dziękujemy Ci za to, że Słowo Twoje jest tak precyzyjne, niczym skalpel chirurga, a nawet lepiej, bo chirurg to w końcu człowiek, a Ty jesteś nieskończony, Ty jesteś doskonały pod każdym względem. I dlatego Słowo Twoje też takie jest. Panie najdroższy, spraw, abyśmy stracili z oczu ten świat, choć musimy na tym świecie żyć. Ale prosimy, żeby to, co na tym świecie, nie przesłoniło nam Ciebie, Panie, i nie zastąpiło relacji z Tobą. Bo tak naprawdę nie ma większej wartości, którą człowiek mógłby zyskać, jak właśnie relacja z Tobą jako Bogiem Stwórcą. Nawet jeden z psalmistów właśnie napisał: nie ma dla mnie wartości poza Tobą. Panie, spraw, aby to było nasze wyznanie, abyśmy także mogli wypowiedzieć takie słowa, ale nie tylko ustami, ale przede wszystkim, żebyśmy czuli to w naszych sercach i wyżywali w naszym życiu. Ty zdajesz sobie sprawę z tego, że my musimy żyć na tym świecie, że musimy różne sprawy załatwiać, że musimy pracować, że musimy coś tam sobie kupić, tak, czy coś zaplanować. I Ty nie masz nic przeciwko temu. Ale Ty powiedziałeś, że mamy żyć na tym świecie, ale nie być z tego świata. Charakterem i postępowaniem mamy reprezentować Ciebie, a nie nasiąkać tymi trującymi wyziewami diabelskimi.
które spowijają cały ten świat i trzymają go w mroku. Mamy być Twoją światłością, która świeci przed ludźmi i prowadzi ich do oddania chwały Bogu. Ucz nas, Panie, tego i spraw, abyśmy właśnie tego kryzysu bali się najbardziej, żeby stracić łączność z Tobą, a nie tego, że poniesiemy jakieś straty, bo tak naprawdę żadna strata nie jest szkodą dla tego, kto w pełni Tobie zaufał, bo Ty jesteś bogactwem naszym, Ty jesteś naszym szczęściem, Ty jesteś naszą najwyższą wartością. W Twoje ręce się oddajemy i prosimy o Twoje prowadzenie i błogosławieństwo w imieniu Pana Jezusa. Amen. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za to, że uczestniczyliście w dzisiejszym nagraniu. Życzę Wam ogromu Bożych błogosławieństw, wspaniałego dnia i zachęcam do pozostawienia lajka pod tym odcinkiem, skomentowania, zadania pytania czy podzielenia się jakąś refleksją. Jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, zachęcam również do subskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami, które tutaj się pojawiają. Jak również zachęcam do tego, aby wspierać mój kanał zarówno w sensie duchowym, modlitwą, co jest bardzo, bardzo ważne, ale też jeżeli ktoś ma życzenie, darami serca, aby ta działalność mogła się rozwijać dla chwały Bożej. To powiedziawszy, żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.